Witam. Ja jestem Wlocz i ze mną jest Izrael. Widzimy się w kolejnym odcinku naszych kochanych żółtasów bijących się z innymi żółtasami skośnookimi.
Również witam.
I nie przedłużając, idziemy dalej. Trzeba... A nie, przegrywamy. Przy Pekinie nie wolno przegrywać. Co z tego, że atakują z każdej strony i nie mamy zaopatrzenia.
A jeszcze tutaj dość mocno.
No właśnie widzę teraz. Nie wiem, czemu tam nie ma. Ej, ja nie zdążę. Weź ich tam przytrzymaj. O nie, nie mogę kontrować. Raz, raz, raz. Udało się w ostatniej chwili. Jakby 12 dywizji sobie postanowiło przerwę zrobić. O, papa Czechosłowacji. Właśnie. Pokażę, co się na świecie działo. To, że Słowacja powstała. I to, że właśnie Włochy zajmowały też Albanię. I źli Amerykanie odmówili nam samolotów. Ale te Chiny teraz śmiesznie twoje wyglądają. Wolałem poprzedni wygląd. Wyglądały jak mała Polska.
Teraz to jest Wielka Polska.
Tak, linia Dmowskiego od razu.
Tak. A Polacy też byli partyzankami, też mam partyzanki. No. Wszystko pasuje, to jest Polska.
Może zacznę doktrinkę robić nawet, jak tak dalej pójdzie.
Ja już zacząłem, drugą już robię.
Ja mam pierwszą tylko.
No ale oni cisną to...
Mogę nacjonalizację robić. Gdzie cisną?
No kot cały czas kam stolicę Szancji, tak, Fejsu, cały czas.
Fejsu. A. Widzisz, kiedyś mieli w Taiyuan stolicę i było dobrze.
Tak. Teraz to jest moja prowincja.
Kiedyś to było. Nie to co teraz.
Nie zająłem im tego Sujanu. Bo nie mogę. Gdybym mógł, to bym zajął.
O nie, zapomniałem poprawić relacji z Amerykańcami. Ej, nie mam już tego traktatu? Nie, mam.
A w sumie pewnie się i jedni i drudzy nie zgodzili na usunięcie traktatu. Ale dostałem chyba... A czekaj, nie, bo i tak bym miał ten traktat. A nie, nie zgodzili się, bo miałbym taką nową wersję.
No, mówiłem, że się nie zgodzą. Imperialiści.
Dokładnie. Trzy zasady ludowe.
Tak, socjalizm, nacjonalizm.
Aha, Brytania to mnie mega w ogóle nie lubi, nie wiem czemu. A, bo Hongkong.
Powinno pisać. A.
Hongkong. Bo żądam od nich prowincji. Oj, zobaczą, potem zajmę im ten Hongkong.
Trzeba czekać do 41. Wie, Japończycy.
Zgodzili się!
Na co?
I Brytyjczycy, i Amerykanie na traktat.
O, a widzę, no.
Mam... Patrz, nie mam teraz traktatu i mam nowy, równy traktat. Dostaję 10 stabilności i... tego. A wiesz, co to oznacza?
Co?
Zamykamy gospodarkę? Nie, nie opłaca się zamykać gospodarki.
A nie usuwasz tego z kangarku srebra?
Czekaj, muszę mieć pokój. Taki przypał trochę.
A No, no.
Poczekaj, to robiłem...
No w tym fokusie nie pisze, że potrzebujesz pokoju.
Nie, czekaj, a który to fokus jest?
Zaraz ci powiem, tylko wybiorę
Dobra. Bo może patrzymy na inny.
Masz kam na prawo i kam masz finish, a bonging silver skangar. I musisz mieć jakiegoś politycznego tego Kunga, Kung Xiang Xi.
A, to muszę mieć doradcę. Kungha.
I odblokowuje ci wtedy Ken, decyzję.
Ej, mogę go mieć, ale... A, bo on daje mega minusy, dlatego go nie brałem. Wiesz, co on daje?
Co?
Minus 5 stabilności, minus 5 war supporta.
Kurde, ale wiesz, no Ken Skarga no ka.
No tak, opłaca się. Na razie jeszcze czołgi kombinuję, bo w sumie mam template dywizji pancernej, która zabiera 240 czołgów, więc wiesz, mogę wyprodukować jedną dywizję pancerną.
Mhm.
Będę miał 10 czołgów rezerwy.
Jest całkiem dobrze. Mam czternastkę i mam 2000 na plus.
Znowu jakieś komunisty tutaj mi wbiły.
No ej, jak ty to przyjąłeś tak szybko?
Bo już jak poprzednim razem miałem zboostowane poparcie.
Oż ty draniu. Ej, nie, bo serio, bo zaraz rozwali mi to wszystko. O.
Nie, pa, trzymasz się. Zobacz, kako jest ładne, no.
O, masz dostęp do morza.
Nie.
Izrael mnie zdradził, jak tak można?
Za niespodziankę.
Powstanie komunistyczne w Hebei.
Gdzie im niszczyć ten grogi?
W Pekinie.
Nie, okej, kokam.
Nie, tam są zniszczone. Niszcz im w południowym Hanarze. Południowy Hanar.
Okej, muszę kam...
A, bo nie masz?
Dobra, to czekaj.
To jak możesz gdzieś zniszczyć, to we wschodnim Hebei w takim razie.
No, wysyłam... Okej, ale wiesz, już kam go Hanarów wysyłam partyzantów.
Ja mam, że mi wysłałeś partyzantów.
Znaczy nie, ja już nie.
Że mi się wydaje, że za każdym razem jak wysłałeś partyzantów, to ja dostaję informację po prostu.
Możliwe, ale mówię, część partyzantów zamiast na północ myli się idzie na południe, tak przypadkowo.
Ej, ale szkoda, bo naprawdę jakbyś zbustował tam wszędzie na tyłach komunistów w pierwszej kolejności i zrobił powstanie komunistyczne, to by to było lepsze niż takie jak mi zabrałeś prowincję czy Shaanxi, wiesz o co chodzi. Takie wielkie powstanie zrobić.
Mhm. Nie, ja tam nie mogę robić im powstania. Ja mogę powstanie robić tylko u Ken. U twoich, na twoich terenach, a u nich mogę robić tylko niszczyć im Ken, infrastrukturę.
Ach, kiepskie.
Bo powstanie nazywa się kampania infiltracyjna, no i tam pisze you can only infiltrate, no i tam nationalist owning area.
Wiem, wiem. Wiesz co jest śmieszne? W dwóch portach non-stop mi się desantują Japończycy, starają. I wiesz co jest najśmieszniejsze? Tam kawaleria ich odpycha.
Prężna husaria.
<laughs> Husaria chińska.
I trzy fabryki robią artylerię.
Ty masz artylerię?
No.
Kurde, chłopie, ja mam 110 tysięcy karabinów na plusie.
O kurde. 100 tysięcy?
Dokładnie to samo. Nie, 10 tysięcy powiedziałem.
A 10 tysięcy.
Dobra, jedziemy w artylerię. I support. What? Ej, jakiś kontratak poszedł, nie wiem jaki, ale udaje się, więc kontratakujemy. Patrz! A no tak, bo ja nie mam już tych minusów.
No.
O, i już nie mam nawet tych problemów. To Nuclear Research Speed sobie mogę zwiększyć.
Tak. Będziemy się ścigać, kto pierwszy wymyślę bombę atomową.
Tak.
A walić, to idziemy w przemysł. Industrializacja kraju. Ej, serio, mam nadzieję, że bardziej na południe nie pójdziesz, bo byłby przypał, bo ten... Tak trochę jakby mi przeszkadzałoby to jeszcze bardziej. Czy ten Hebei to przeboleje chwilowo.
Tam jak ci ten Hebei przeszkadza?
Border Gore.
Tam. To jest tylko tymczasowy. Zajmę całą północ, to już będzie ładnie wyglądać.
Taki jest mój.
Nie. Przecież zobacz, kto teraz w 2019 kontroluje
Polacy.
Pekin. Tak.
O nie, Kwei Sun zaraz stracimy.
Widzę łamka. A w Isk, Ken, Hebei też zniszczona prawie cała.
Ej, beka trochę, bo mamy cały czas przewagę w powietrzu. I to daje niezłe bonusy.
Wiem, wiem.
A bo oni nie mają w tej okolicy lotniska, bo ja kontrolujemy jedyne lotnisko na okolicy.
Kopałem. Po co budować?
Bo oni mają jedyne lotnisko w tym Plingimajo.
Oho.
A więc wojna. <laughs>
No, ciekawe jak szybko upadnie Polska. Francuzi atakują.
Pekin jest pusty, bo oni nie ogarniają, że wiesz, że tam nic nie ma. Jakby na chwilę dosłownie odbić tą prowincję przy Pekinie tą, co się bije,
Hmm?
to byłoby, wiesz...
Cały czas, tak, tylko cały czas tam cię puszują.
Wiem, to boli. Ej, a może by wrzucić lepszy karabin w ogóle, bo mogę.
Ja mam cały czas karabiny z 36.
Można i tak. Właśnie oszukuję system.
Jak?
Bo robię... Wiesz, olałem dwa pierwsze wydobywanie tych górnictwa czy coś i robię trzecie, bo jak zrobię trzecie, to mogę sobie surowce respić.
Mhm.
Ta. Amelinium.
Zniszczę im drogi w Jeho.
A ja sobie robię cywilną ekonomię.
Ła.
W Jachol im zniszczyłeś coś?
Nie wiem, na początku muszę tam zrobić poparcie i dopiero mogę niszczyć.
A, zacząłeś budować w Jachol poparcie.
Tak.
No właśnie, bo mi wyskakuje, że komuniści uderzają w Jachol.
No kurde, chłopa jaki ma super wywiad, że wie, co się dzieje w Mandżu.
No. A, Mandżuria była akurat mega skorumpowana, więc to może być nawet realistyczne, ci powiem.
Mhm.
O kurde, zwalczać inflację.
Oho. Szybko poszło.
No jakby zaczęli pierwszego, to dodaj 7 dni, to byłoby historycznie nawet. Coś ja mówię o upadku Warszawy.
Patrz, Niemcy już, Luksemburg, jaka
A. <laughs> I Luksemburg wygrywa.
A potężny, tak, potężny Luksemburg biegnie.
Potężny Luksemburg. Nazwa odcinka Izrael kradnie ten prowincję. Nie. Nazwa odcinka będzie Potężny Luksemburg kontratakuje. Czy jakoś tak. Holandia! To nieźli alianci. Ustawiłem historyczne AI, przypominam. Holandia właśnie sama dołączyła do aliantów, czy została zaatakowana? Nie wiem, ale najlepsze jest to, że właśnie weszli też.
Nie wiem. Jeszcze Niemcy go przegrają.
<laughs> Tak. Jak dobrze, że postawiłem na sowiecką kooperację. Naprawiać mi ekonomię szybko. Bo się inflacja zaczęła. Ej, 100% supli. Aha, resynch.
Tak.
To widzimy się zaraz. Widzimy się z powrotem. Kontynuujemy. Nawet na trójkę dam na razie, bo w chmurach latam.
Jasne?
Zajmuję się wszystkim tutaj innym. Czas wymyśleć broń z 39. Ładnie, cała Mandżuria prawie bez jednej prowincji jest twoja.
No wiem.
Jeszcze teraz Hanar będzie trzeba zjechać.
Widzę, widzę. No.
Znowu wysyłam tam do tego Kwei ten armię, bo problem jest.
Oni cały czas.
Kurde, jakbym miał jakąś rezerwową armię. Ej, czekaj, mogę powołać rezerwową armię.
O.
Ej, tylko artylerii mi brakuje, dobra.
O, znowu gdzieś uderzyłeś, wywiad powiedział. W ogóle ty mówisz czternastki, masz, ja też mam czternastki. Miałem dwudziestki ogólnie z tego jednego template'a, ale na razie go nie ruszam, bo... A w sumie więcej fabryk.
Oho.
O, Belgia. Teraz zobaczymy, jak śmiesznie wygląda, czy nadal się... Nadal Niemcy przegrywają. Norwegię! Co oni tak agresywnie wszystkich?
Nie wiem.
Kiedy ustawiasz historyczne AI w grze Paradoksu.
Ale Danii nie zaatakowali.
O, Holandia przegrywa, czyli jednak Rotterdam padło. Amsterdam się broni.
Nie, nie ma już potężnego Luksemburgu.
O nie, Luksemburg się zmniejszył. Po Holandii. Singapur w fokusie powinien mieć w drzewku powinien mieć taki fokus dosypywanie sobie piasku. Oni ten piasek sypią. Ty patrz, Beijing atakuje! Bo tam jedną dywizję kliknąłem, żeby ruszyła.
Mhm.
A to śmieszki. Wiesz co, oni by nie atakowali non-stop jak głupi, gdyby nie to, że... Dobra, wracamy. Już dalej kontynuujemy. Co tutaj było? Mogę traktory produkować. Dobra, startujemy dalej.
Tylko czego?
No wiesz, czołgi.
Dobra, jakie czołgi, dobra, już myślałem, że nie wiem, czy ci poprawia, nie wiem, miesięczną populację.
Wynajdę pistolet maszynowy typ 36 za 37 za 100 dni. Będę mógł przerzucić się na lepszy sprzęt, bo już mam 30 tysięcy karabinów.
A trochę ten manpower Japończyków trochę, no, jest straszny.
Padł? To urósł.
Mają, no, manpower, zasoby ludzkie Japończyków.
O nie, za dużo. Już wiesz, ja mam 15 milionów, więc 3 razy tyle co oni, ale...
Nie. Tak, ale jak na, to tak dużo.
No.
Możesz grać na czwórkę, jak chcesz.
To za chwilkę poszukam tego ducha narodowego u nich.
Okej.
A, bo oni mają 2,5% z ducha narodowego. 5% mają ustawione normalnie. Prawem. A, czyli 7,5% ciągną, co się nie dziwię, że tyle mają.
A, no Mandżuko też ma.
Japonia też jest jednak ludna. Mogę wybrać Niemcy albo ci Ruscy. Dobra, daję czwórkę.
Mhm.
O mój Boże, plan 60 dywizji czy... Aha, serio? Serio? Ruscy dają mi do spadochroniarzy bonusy.
Oni mieli masę spadochroniarzy.
No tak, ale po co mi spadochroniarze? Niemcy dają mi bonusy do szybszego szybsze szkolenie i plan 60 dywizji i 5% organizacji.
Nie wiem, żeby na Tokio. Że Sowieci dostają jakiś event, ale Sowieci dostają jakiś event, ale poza tym dostajesz tego, no, politycznego gra.
A, Sowieci mogą dołączyć. Dania zdechła. Tak, a...
I Paryż też.
No.
Nie, Francja, Francja. Ale Paryż też.
Tak. I Hess sobie poleciał. I Islandia.
Pa, linia Maginota jeszcze się broni.
Brytyjczycy?
O, fajne manpower mają Brytyjczycy.
Brytyjczycy się bronią.
Życzę im powodzenia. Ilość dywizji też mają potężną.
Patrz, linię Maginota stracili, odbijają teraz tak magicznie.
Mhm.
O, Churchill, zrób swoją przemowę, żeby dostali manpowera. To jeszcze mówisz, miał fajny manpower?
No, Brytyjczycy mówią, a z zero.
O, Vichy ma od 4 do 6 dywizji, a Wolna Francja de Gaulle'a ma... No tak, 0. Ale za to Wolna Francja ma większy manpower. Brytyjczycy się w Sycylii na Sardynii zdesantowali. Ej, Francja chce w moich portach dokować. Okej, Francuzi. Amerykanie wysłali mi support equipment po prostu.
O.
O, Afryka widzę się upada Mussoliniego.
No i prawidłowo.
Tak.
Patrz, przegrywam bitwę o tą rzekę, ale wygrywam o Pekin. Dobra.
Tak.
Przed chwilą było zielone.
No nie. No dobra, rozumiem.
Ale teraz przestałem wsparcie, by the way. Patrz, a teraz Pekin wygrywam. 99. Można, można. Wygrałem Pekin, gratuluję. Można. O, jeszcze jak.
Już mam prawie sk artylerii. Potężna liczba. To oni już stracili.
Ej, zdesantowali się w Szanghaju.
O kurde.
Dobra, to dajemy tak, trójeczka. Pauza na chwilę w ogóle. Przepraszam, bo muszę ogarnąć, bo... Wiesz, to był kolejny alarm Sezawył.
Co myślę, że już ci przejmuje kolejne ziemię.
Nie no, ja tych 12 muszę cofnąć z frontu teraz jakoś.
No, no, no.
To jest dość kiepska sytuacja w tym momencie.
有何指示？
Dobra, trochę ich przytrzymałem.
Ale najważniejsze, że nie mają dostępu do portu jeszcze.
A. Czekaj, czemu konwoje... A, bo Amerykanie.
是的，长官。
Czy stało się to, co myślę?
No kaka w Indochinach się bije.
A, o, Indochiny właśnie upadają. Dobra, jak odciąłem ich pośrodku niczego, to już połowa z głowy.
Ja też tam wysyłam ci 5 dywizji.
Nie, nie, ja sobie dam radę. Frontu bardziej potrzebuję.
Pewno?
Chociaż w froncie sobie dają radę jakoś.
Okej.
Boli trochę, bo te 12 dywizji miało pójść do kontrataku.
Ale najważniejsze, że się jeszcze nie przełamali tak bardzo.
Co teraz zinfiltrowałeś?
A nic.
What the fuck?
Możesz widzieć, że Shandong jest, wiesz, bezpieczny.
Nie, bo chodzi o to, że mi wyskoczyło, że skorowałeś jakąś prowincję i nie ogarnąłem jaką cały czas. Tak, decyzję odnośnie infrastruktury mam teraz. Były potrzebne. Właśnie, bo ja mam chyba jakieś problemy w ogóle. Mi się no, najważniejsze, że teraz nie wywala nam. Dobra, supli nie potrzebuję. Tak. Mogę teraz budować wszędzie drogę. W sensie, że jednym eventem dodaję parę dróg w paru miejscach.
Aha, no.
Niestety nie mogę w Hebei z pewnego powodu.
Ciekawe. Ale ja, a nie, ja też mogę, nie mogę.
No
Ale tam jest 5 dróg, a
tak to byłoby 6.
piąty poziom. Klikam. O, już trzy fabryki pracują.
No, a ja zmniejszam inflację. Dobra, oddawać moje dawać moje karabiny. Te żółtasy <laughs> z Japonii skośne okę. O! Co to jest? Jakiś early mobilization mam, ale nie wiem, o co chodzi. Było, że coś mi wyskoczyło, że zmienili.
Sobie robi już karabin z 39.
Rozumiem. Ale myślę, że tym akcentem skończymy ten odcinek. I widzimy się w kolejnym. Hejo.